Pani Tustin w swojej książce mówi o bardzo ciekawych rzeczach na temat autyzmu. Mówi o kształtach autystycznych i obiektach autystycznych. Kiedyś już coś o tym napomknąłem, a teraz powiem coś więcej. Pani Tustin mówi, że kształty autystyczne jest to, jak rozumiem, odczuwanie kształtów bardzo indywidualnych dla danej osoby, nie tak jak my byśmy to odczuwali. Czyli jeśli ja myślę sobie jabłko, mam w głowie myśl jabłko, widzę, od razu mi się tworzy obraz jabłka, mogę ten obraz przekształcać, widzę jako czerwone, dojrzałe, soczyste jabłko. Jak chcę, mogę w głowie sobie zobaczyć zielone jabłko, mogę je pokroić, mogę zrobić większe, mniejsze, ale mam połączenie pomiędzy słowem jabłko a obrazem, który mam w głowie. Dzieci autystyczne mają trochę inaczej. Kiedy widzą jabłko, pojawia im się coś, jakiś kształt. Nie jest to kształt, tak jak w naszej głowie, bo u mnie pojawia się jabłko w głowie, a u nich, widząc jabłko, pojawia się jakiś kształt, który jest bardzo specyficzny dla nich. I one tym kształtem potrafią sobie manipulować, obracać i w ten sposób radzą sobie ze światem zewnętrznym, manipulując tym kształtem, który mają w głowie. Ten kształt jest bardzo specyficzny dla danej jednostki, czyli każde dziecko autystyczne ma inny kształt i w ten sposób rozpoznają świat. To znaczy, właściwie wycofują się z tego świata, jaki my znamy, bo ja słysząc jabłko, widzę jabłko i łączę się ze światem, mam połączenie. One nie mają połączenia, one jakby zawracają do środka. W ten sposób nie mogą na nowo poznawać świata. Obiekty autystyczne jest to coś takiego, że dziecko ściska pewien przedmiot. Zaraz sobie tu mam jakiś klocek. Kiedy ja go ścisnę, to ja czuję klocek. Dziecko odczuwa to, co tu się dzieje. Odczuwa kształt tego klocka. I to jest najważniejsze. Nie sam klocek, tylko kształt, który on wywołuje, wrażenie, które daje temu dziecku. W ten sposób też dziecko pomaga sobie poznawać świat, ale swój świat. Ono, kiedy jest zaniepokojone, bierze jakiś klocek, jakiś przedmiot, który ma wywołać dokładnie to samo wrażenie. To wrażenie pozwala mu się uspokoić. Kiedy pomagamy dziecku w psychoterapii, leczymy go, nie możemy od razu pozabierać mu wszystkich jego sposobów radzenia sobie z lękiem. Musimy mu pomagać je zrozumieć, my musimy je zrozumieć i w to miejsce poddawać mu jakieś inne sposoby radzenia sobie z lękiem, tak żeby mógł tych sposobów, które do tej pory miał, nie łączenia się ze światem, pozbywać. Lepiej wtedy zrozumiemy świat dziecka.